Cześć, nazywam się Andrzej Broszkiewicz i razem z Marcinem Iwuciem z bloga Finanse Bardzo Osobiste tworzymy dla Was cykl Budżet domowy krok po kroku. Na początku sprawa organizacyjna. Od tego odcinka będziemy pokazywać nasze operacje w pliku Excela. Tworzymy ten cykl razem z Wami i większością głosów zdecydowaliście, że taka forma będzie dla Was bardziej wygodna. Dzisiaj skupimy się na rejestrowaniu wydatków, co pozwala nam śledzić, czy trzymamy się założonych w budżecie kwot. Dla ułatwienia sprawy warto wyrobić w sobie nawyk zbierania każdego paragonu. Rejestrując wydatki, przypisuj je od razu do konkretnych kategorii. Przykładowo, po zrobieniu zakupów w markecie od razu rozpisz paragon pomiędzy różne kategorie. Załóżmy, że nasz paragon wygląda tak. Jeśli zarejestrujemy tylko jeden wydatek na kwotę całego paragonu trzydzieści siedem sześćdziesiąt siedem, będziemy mieli kłopot, do jakiej kategorii go przypisać. Nam jednak zależy, aby rozumieć, gdzie rozchodzą się nasze pieniądze, aby móc porównać faktyczne wydatki z planem, jaki ułożyliśmy na początku miesiąca. Od razu też widać, ile faktycznie rozchodzi się na potrzeby, a ile na zachcianki. W naszym przypadku chipsy, cola i film to rzeczy kupione dla przyjemności, więc potencjalnie, gdyby nasza sytuacja życiowa tego wymagała, moglibyśmy wydać aż o dwadzieścia pięć złotych mniej. Jak zatem zarejestrować taki paragon w naszym Excelu? Wystarczy wybrać zakładkę Wydatki, po prawej stronie wybieramy datę zakupu i rozpisujemy. Chleb i masło to zakupy spożywcze, chipsy i cola to słodycze i przekąski. Aspirynę zapisujemy w kategorii lekarstwa, a film na D V D w rozrywce. Jeżeli przy którejś pozycji chcesz dokładniej zapisać, na co poszły pieniądze, wykorzystaj do tego komórkę opis. Możesz na przykład wpisać biografia Rockefellera na D V D i już będzie wiadomo, o co chodzi. Ten film ilustruje wyłącznie sposób rejestracji wydatków. Dokładne porady, jak to robić sprawnie oraz z jaką częstotliwością, znajdują się w artykule Budżet domowy krok po kroku, część czwarta. Rejestrujemy wydatki. W kolejnym odcinku poruszymy temat wydatków nieregularnych, czyli takich, które płacimy rzadziej niż raz w miesiącu. Dziękuję za uwagę i zapraszam na blog Finanse Bardzo Osobiste, gdzie znajdziecie jeszcze więcej informacji w naszym cyklu Budżet domowy krok po kroku. Cześć!